Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Drodzy bracia i siostry w islamie, dzisiaj porozmawiamy o jednym najcenniejszych Bożych darów, darze czasu. Musimy wszyscy wiedzieć, że islam postrzega wolny czas jako błogosławieństwo, które wielu ludzi marnuje. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: dwie rzeczy, które wielu ludzi marnuje, to zdrowie i wolny czas. Człowiek nie zna wartości zdrowia, dopóki nie dotknie go choroba, i nie zna wartości wolnego czasu, dopóki nie znajdzie się w ciągłym zajęciu. Dlatego islam nakazuje przygotowanie się do wolnego działania, do nowego działania, gdy tylko zakończymy wcześniejsze. Bóg mówi: jeśli więc skończyłeś, to bądź przygotowany i ku temu Twemu Panu zwróć się staranie. To znaczy, gdy uwolnisz się od spraw doczesnych i swoich zajęć, zwróć się ku Bogu. Człowiek jest w tym życiu określony jako ten, który mozoli się, aż spotka swego Pana. Bóg mówi: o człowieku, zaprawdę starasz się usilnie dla swego Pana i spotkasz Go. Żyć bez planu, wiodąc życie pozbawione sensu, podczas gdy Bóg Najwyższy mówi: czy sądzicie, iż my stworzyliśmy was nadaremne i że nie zostaniecie do nas sprowadzeni? Ze względu na wagę czasu i konieczność jego właściwego wykorzystania, Bóg Wszechmogący przysiągł na niego w wielu wersetach Koranu. Powiedział: na porę przedwieczorną zaprawdę człowiek jest na drodze zguby. Na jutrzenkę, na 10 nocy, na podwójne i pojedyncze, na noc, kiedy przemija. Na jasność poranka, na noc, kiedy spokojnie zapada. Na słońce i na jego jasność poranną, na księżyc, kiedy po nim następuje, na dzień, kiedy jaśnieje jego blaskiem, na noc, kiedy okrywa je ciemnością. Allah przysiągł na pewne okresy czasu i chce, abyśmy zrozumieli znaczenie czasu. Przysięga na porę przedwieczorną, jutrzenkę, poranek, dzień i noc, czyli na czas.
Nie bez powodu tak przysięga. Wyraża w ten sposób wagę czasu. Wszystko to pokazuje nam, że czas jest cenny i należy go wykorzystywać w sposób pożyteczny. Prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam zachęcił nas, byśmy korzystali z naszego czasu, mówiąc: wykorzystaj 5 rzeczy, zanim nadejdzie 5 innych. Młodość przed starością, zdrowie przed chorobą, bogactwo przed ubóstwem, wolny czas przed zajętością, życie przed śmiercią. To znaczy skorzystaj ze swoich chwil wolnego czasu, zanim pochłoną cię obowiązki. Tak właśnie był zwyczaj pobożnych przodków. Hasan al-Basri radiyallahu anhu powiedział: zastałem ludzi, którzy bardziej dbali o swoje czasy, niż wy dbacie o swoje majątki. Opowiada się niezwykłe historie o ich trosce o nas. Zostawili po sobie liczne dzieła i pożyteczne nauki, na przykład Al-Biruni. Nie pozostawał się z piórem w ręku, wzrokiem wbitym w teksty i myślami skupionymi na refleksji. Opanował się 5 języków: arabski, syryjski, sanskryt, perski i hinduski. Pozostawił ponad 120 tomów dzieł w różnych dziedzinach. Niektórzy z pobożnych przodków radzili swoim towarzyszom: gdy wyjdziecie ode mnie, rozproście się, aby ktoś z was mógł czytać Koran w drodze. A gdzie jesteśmy my współczesni wobec przodków pobożnych, wobec przykładów pobożnych przodków, gdy widzimy, a ten, kto przesypia długie godziny, tak, że jego dzień zamienia się w noc, a nocą oddaje się rozrywkom oraz rzeczom zakazanym, zamiast poświęcać się modlitwie nocnej czy zdobywaniu wiedzy. Widujemy ludzi spędzających czas z telefonem komórkowym przed ekranem telewizora lub mediów społecznościowych. Tym samym zaniedbują modlitwy, opuszczają naukę i lekceważą wiele swoich obowiązków, na które brakuje im czasu z powodu tej bezcelowej aktywności.
Widujemy także ludzi, którzy spędzają czas z przyjaciółmi w kawiarniach lub stoją na rogu ulicy od rana do wieczora. Są przekonani, że zabijają czas, lecz to w rzeczywistości czas zabija ich. W trakcie tych spotkań oddają się plotkom, obmowom i oszczerstwom, rzucają nieodpowiedzialne spojrzenia, a do tego nie spełniają wymogów związanych z właściwym zachowaniem się na drodze. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: strzeżcie się siedzenia na drogach. Zapytano go: o posłańcu Boga, nie mamy innego wyboru, musimy gdzieś się spotykać, by rozmawiać. Wtedy odpowiedział: skoro koniecznie musicie się spotkać, to spełniajcie wymagania związane z drogą. Zapytano, jakie są te wymagania, o posłańcu Boga? Prorok alaihi salatu wassalam powiedział: powstrzymanie spojrzeń, nieczynienie nikomu krzywdy, odwzajemnianie pozdrowień, nakazywanie dobra i zakazywanie zła. Drodzy bracia i siostry, wiedzcie, że Bóg Wszechmogący wspominał o dwóch wielkich momentach, w których człowiek żałuje straconego czasu i uświadamia sobie, że był oszukany i poniósł stratę w swoim życiu. Pierwszy z tych momentów to chwila zbliżającej się śmierci. Gdy śmierć przychodzi do zaniedbującego sługi, mówi on: Panie mój, gdybyś mi dał trochę czasu, żebym mógł dawać jałmużnę i być sprawiedliwy. Czyli człowiek życzy sobie odroczenia końca choćby na krótki czas, aby mógł czynić dobro. Ale Bóg mówi, Bóg nie da zwłoki żadnej duszy, kiedy nadejdzie jej termin. Bóg jest w pełni świadomy tego, co wy czynicie. Drugim momentem jest dzień zmartwychwstania. Wówczas ten, kto zaniedbał swoje obowiązki wobec Boga, gdy ujrzy karę, powie: jeśli by mi było dane powrócić, to byłabym wśród czyniących dobro. Podobnie powiedzą wszyscy, którzy zaniedbali: o gdybyśmy teraz zostali sprowadzeni, nie uznalibyśmy za kłamstwo znaków naszego Pana i bylibyśmy między wierzącymi.
Żal nie dotyczy tylko tych, którzy zaniedbali. Nawet ci, którzy byli posłuszni, odczują żal, gdy zobaczą innych o wyższych rangach. Będą się zastanawiać, dlaczego nie pracowali więcej, by osiągnąć więcej. Bóg Najwyższy Subhanahu wa Ta'ala powiedział, zachęcając nas, a jego pieczęcią będzie piżmo. Oto niech starają się, którzy się starają. Ala inna ahsana al-kalami wa ablagha an-nizam kalam Allah al-Malik al-Aziz al-Allam. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.